Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Ice Racing Sanok Cup w Sanoku już po raz czwarty, czwarta edycja tego ciekawego turnieju. W tym roku obsada niesamowicie ciekawa. Z Sanoka wita Michał Stencel. Mamy gościa specjalnego w naszym studiu, a jest nim
Adam Pawliczek, witam Państwa, bardzo mi miło.
Adam Pawliczek. Witam. Witam Cię, Adam. Jeździłeś na lodzie kiedyś?
Jeździłem, ale nie w takim stylu. Jeździłem na <laughs> lodowisku, na galach lodowych, nie nic.
Na lodowisku. Ale być może, być może dasz się, Adam, namówić kiedyś. trzy tysiące widzów pojemność. Tutaj krótkie dane stadionu w Sanoku. Mamy rekord toru z dwa tysiące dziewiątego roku. No i zobaczymy, czy ten rekord zostanie pobity dzisiaj. Stawka znakomita. Rosjanie, w tym pięciokrotny mistrz świata Nikołaj Krasnikow, który coś zapowiedział. O tym Państwu powiem, jak będę go przedstawiał. Dla wielu kibiców ta informacja jest szokująca, ale po kolei. Grzegorz Knap z numerem jeden, reprezentant Polski. Dwójka to Heinz Goldi ze Szwajcarii. Mirosław Daniszewski z numerem trzecim, lider Stali Gorzów. Henry Malinen, Finlandia, to jest numer piąty. Andrzej Shishegow, Rosja, to jest pierwszy z Rosjan tutaj w Sanoku. René Stellingwerf, Holandia, z numerem szóstym. Numer siedem to Juni Sepanen. Potem z ósemką Ginter Bauer, reprezentant Niemiec. Dziewiątka to kolejny Rosjanin Stanisław Archipow. Dziesiątka Christoph Kirchner, także reprezentant Niemiec z numerem jedenastym. Największa gwiazda tej imprezy Nikołaj Krasnikow z Rosji. Zapowiedział Krasnikow, że za dwa lata kończy sportową karierę, a więc dwa lata jeszcze tylko pojeździ na lodzie. Wielu kibiców to nie wierzy, no ale on mówi, że od tej decyzji już nie ma odwołania. Fredrik Johansson z numerem dwunastym, reprezentant Szwecji, potem z trzynastką Martin Leitner, Austriak, z numerem czternastym Paweł Strugała, Polska, potem piętnastka Stefan Svensson, Szwecja, szesnastka Sven Holstein, reprezentant Holandii, Holandii Iwan Iwanow, Rosja, jeden z braci Iwanow, Daniel Iwanow z numerem osiemnastym, z numerem dziewiętnastym Harald Simon, Austria, numer dwadzieścia Antonin Klatkowski junior, reprezentant Czech. No i mamy zawodników rezerwowych. Andrzej Divis, reprezentant naszych południowych sąsiadów Czech, Józef Kreuzberger, Austria, z numerem dwudziestym drugim. Piotr Hejnowski, on będzie brał udział w biegach pokazowych. Teraz Marcin Sekula, doskonale znany w Opolu. Michał Widera, który jutro pojedzie w głównym turnieju w sobotę. No i ostatni z zawodników rezerwowych na Państwa ekranach. Jak już mówiłem, Krasnikow, ostatnie dwa lata tego zawodnika na lodzie. My powoli zapraszamy na wywiady, a potem już wielkie ściganie na torze lodowym w Sanoku. Czapka leży super, mówi Paweł Ruszkiewicz, zagoniony dzisiaj niesamowicie, ale od dwa tysiące siódmego roku nie ma ten człowiek spokoju. Panie Pawle, e, kolejna fantastyczna impreza, to już czwarta. dwa tysiące siódmy, jak pan sam mówi, to był fantastyczny spontan, który się udał. Z roku na rok coraz lepiej, no a teraz już będzie super sprawa. Trzy turnieje. E, dzisiaj taka lekka przygrywka do tego, co będzie jutro. No właśnie, kilka słów o tym.
Jutro no, eliminacja Mistrzostw Świata, czyli no, najlepsi na świecie zawodnicy z Krasnikowem i braćmi Iwanow. To jest naprawdę e, czołówka absolutna i to są dominatorzy wyścigów na lodzie. E, kto nie widział ich wcześniej na torze, ten powinien się przy, udać do Sanoka i zobaczyć. Do tego mamy e, mieszankę rutyny i młodości. Rutyna Stefan Svensson, wczoraj pokazał, wygrał z Iwanowem. Rutynowany i dobry Szwed. Młodość Ice Racingu to nasz Grzegorz Knap, Antonin Klatowski, jest też Fredrik Johansson ze Szwecji. Naprawdę bardzo mocna obsada, bardzo ciekawe zawody, zapraszam serdecznie.
Panie Pawle, nie ma ulubieńca publiczności Franki Zorna. Jaki jest powód oficjalny tego, że Austriak nie przyjechał do Sanoka w tym roku?
No po raz drugi tak się złożyło, że niestety Austriacy organizują w tym samym czasie imprezy, również na lodzie, no i zobowiązania wobec sponsorów powodują, że Franki Zorn musi być w Austrii, chociaż ten, ten sam sponsor jest zaangażowany również w nasze przedsięwzięcie. Ale no tak się stało, no, no mówi się trudno. Czekamy na, na Frankiego. Jest jego przyjaciel Harald Simon, też dobry Austriak, więc mi się wydaje, że to wystarczy.
Czyli status quo austriackie utrzymane.
Tak jest. Jest jeszcze paru innych Austriaków, tak jak mówię, jest tu dziewięć państw i, i, i mówię, cała, czarów, cała czołówka europejska, więc walka będzie ostra. Chciałbym zwrócić uwagę, może to nie będzie jakiś występ okraszony wielką zdobyczą punktową, ale na pewno coraz lepiej jeździ Paweł Strugała, nasz góral z Nowego Sącza, który jeżdżąc z licencją szwajcarską No, reprezentuje Polskę, polski paszport. Jest Michał Widera, jest Mirek Daniszewski. Proszę zwrócić uwagę, jest progresja wyników, progresja jazdy, więc mam nadzieję, że uda nam się w przyszłym roku już zorganizować finał drużynowych Mistrzostw Świata.
Jest progresja wyników, ale panie Pawle, to ważne, bo o jednej rzeczy nie powiedzieliśmy. Coraz więcej zawodników garnie się do Speedwaya, co parę lat temu byłoby nie do pomyślenia. Był zawodnik Żerdziński swego czasu, kiedy Grzesiu Knap zaczynał, wielu się z niego śmiał, że sobie nie poradzi i tak dalej, a tymczasem on pokazuje, że przy pełnej mobilizacji i wsparciu finansowym, co jest też niezwykle ważne, bo to bardzo drogi, bardzo droga odmiana żużla.
No, na pewno dużo droższy niż klasyczny, to na pewno.
Jak te koszty, panie Pawle, bo o to chciałem zapytać, jak te koszty to jest sto procent więcej, dwieście procent więcej, da się tak jakoś określić?
Mi się wydaje, że trzeba to określić jako sto procent więcej. W motocyklu na lód jest dużo więcej niuansów, dużo więcej elementów, które wpływają na sukces, końcowy sukces. Teleskopy, zawieszenia, ramy, skrzynia biegów. To wszystko zupełnie inaczej funkcjonuje i w każdym z tych elementów no, trzeba się wykazać inwencją, trzeba szukać e, teleskopy. To są teleskopy z enduro, z motocrossu. One kosztują, można je kupić za pięć tysięcy euro, ale można je też kupić za trzydzieści pięć tysięcy euro. E, taki motocykl, same teleskopy, taki motocykl Franki Zorna, to przypuszczalnie jest to koszt rzędu pięćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy euro.
Same teleskopy.
I tutaj muszę pochwalić się y, wierne i coraz liczniejsze na szczęście grono sponsorów z firmą Valvoline na czele, bo jest to nasz wierny i, i największy sponsor, ale dołączają powoli duże, znane marki, znane z zaangażowania się w klasyczny speedway, jak, jak Nice, ale i to cieszy. Mi się wydaje, że to też za sprawą, mówię, z udziału zawodników i za sprawą również tej udanej imprezy tutaj w Sanoku.
Jak się Pawłowi Ruszkiewiczowi udaje gromadzić coraz liczniejsze grono sponsorów co roku?
Trzy miesiące pracy, szesnaście godzin dziennie.
I jest efekt.
I jest efekt. Wtedy będzie zawsze efekt.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Andrzej Haehne, jak od kilku lat w Sanoku, także dzisiaj nie mogło go zabraknąć, panie Andrzej, kolejna wspaniała impreza się szykuje, najlepsza chyba z tych wszystkich, które były rozegrane. dwa tysiące siódmy był Spontan, wykonanie Pawła Ruszkiewicza, potem te imprezy coraz lepsze, dwa tysiące dziesiąty wydaje się być hitem.
No chyba tak, no rozwinęło się to już właściwie. Podejrzewam, że w przyszłym roku będą mogli liczyć rzeczywiście na przykład na Mistrzostwa Świata, już może nawet na finał, prawda? To wszystko się rozwija bardzo fajnie. Dobra jest propaganda dla żużla, bo, bo w zimie właściwie no, na żużel to tylko Ice Speedway. No impreza jest na, na coraz wyższym poziomie.
Coraz więcej mamy zawodników, chociaż poziom prezentuje dobry tylko Grzesiu Knap, ale jest cała plejada polskich zawodników, którzy ścigają się na lodowym żużlu. Jacek Rępało ostatnio trenował tutaj i mówił Jacek, że być może spróbuje. Czy myśli pan, że zawodnik, który tyle lat jeździ na żużlowych torach, ma swoje nawyki, jest w stanie nawiązać równą walkę potem na lodowym owalu, czy jednak to jest trudne?
Wydaje mi się, że tak. No dobrze, że zaczyna ich jeździć coraz więcej, bo tworzy się konkurencja, prawda? Coraz więcej sprzętu jest, bo tak to próbowali na takim śmiesznym, nie? Sprzęcie, żużlowy motocykl z, tam, z jakimiś tam śrubami i tak dalej. Zaczyna tego sprzętu profesjonalnego być coraz więcej w Polsce. Jeżeli więcej ludzi tutaj będzie startowało, czy więcej Polaków zacznie to uprawiać, to jest szansa, że, że z tego będzie jakiś tam może przyszło, przyszły kiedyś mistrz świata.
No właśnie, parę lat temu żużel na lodzie w Polsce praktycznie nieznany, sporadycznie jakieś imprezy, ktoś próbował na jeziorze się ścigać gdzieś tam u siebie, ale od kilku lat impreza zaczyna przynosić coraz większe dochody, coraz większe zainteresowanie mediów, także i sponsorów. Czy pan myśli, że to jest dobry kierunek i pójdziemy w jeszcze szersze zainteresowanie tych wszystkich podmiotów, bo Liga Rosyjska, tam w Rosji jeździ się, są Austriacy, są Niemcy. Jest szansa na rozwój Ice Speedwaya tak duży jak normalnego żużla?
Tak duży chyba nie, ale wydaje mi się, że coraz więcej zawodników, którzy kończą e, karierę, tak na przykład Mirek Daniszewski, będzie próbowało, bo z doświadczeń wiadomo nawet Szwedów czy Rosjan, że mając nawet czterdzieści parę, pięćdziesiąt lat spokojnie niezłe wyniki w tym Ice Speedway uzyskują. I tu jest chyba też szansa w tym, żeby za tymi starszymi seniorami poszli młodzi, jeżdżący tylko i wyłącznie w Ice Speedwayu. No warunki klimatyczne mamy takie, jakie mamy, nie będzie na pewno tak popularne jak w Rosji, ale jest to dobra przygrywka moim zdaniem do sezonu żużlowego dwa tysiące dziesiątego.
Austriak, który podbił serca tutaj publiczności w Sanoku, Franki Zorn, w tym roku nieobecny. Yy, Brakuje tej wielkiej mega gwiazdy i ulubieńca publiczności. Myśli pan, że to jest duża strata i Rosjanie, którzy są tutaj gwiazdami dzisiaj właśnie nadrobią to wszystko?
Chyba nie. To jest tak troszeczkę, że jeżeli publiczność, która jest dość wierna, wychodzi na to i się powiększa, wykreowała jakiegoś idola, tego idola powinno się zapraszać, żeby on był. Tak mi się wydaje z punktu widzenia marketingowego. Ale może wykreuje się dzisiaj jakiś inny idol. No trzeba poczekać.
Grzegorz Knap w tym roku lodowym, można powiedzieć, bo to przełom roku, był i trzeci, i siódmy w zawodach. Czy myśli pan, że stać go na sprawienie niespodzianki i stanięcie chociażby na przykład na trzecim stopniu podium dzisiaj?
Może, ale mówię, może. Przed nim jest długa droga, ale tak jak rozmawiałem z nim dwa tygodnie temu, no rzeczywiście widzi swoją przyszłość bardziej w lodzie, jak w normalnym speedwayu i to jest dobry kierunek.
Pogoda do, dopisuje lekki mrozik, śnieg, o tym marzył Paweł Ruszkiewicz. Mówi, że to jest warunek niezbędny do rozgrania zawodów. Kibice trochę narzekają do zimna. Czym rozgrzewa się Andrzej Haehne podczas zawodów?
Na razie jeszcze niczym, ale potem zobaczymy.
Dzięki.
Dziękuję.
Bardziej znany z ze ścigania się na żużlu po amatorsku, na lodzie także radzi sobie coraz lepiej. Michał Widera po mojej lewej stronie. Michał, kapitalna impreza w Sanoku, nie mogło cię zabraknąć. Twoje występy na lodzie coraz lepsze, jakie perspektywy na kolejne tygodnie?
Nie mnie to ocenia, czy są coraz to lepsze. No, w Szwajcarii w tamtym tygodniu udało mi się po raz pierwszy wygrać biega, dwa razy byłem drugi, więc chociaż i tak obsada, że tak powiem, szwajcarskiego turnieju no nie była powalająca z nóg, ale to jakieś takie delikatne sukcesy zaczynają się pojawiać, więc nie przyjeżdżamy w systemach zero-jedynkowych, zaczynają się już jakieś takie punkty. Chociaż w najbliższych dniach będzie ciężko punkty, bo tu jeżdżą same sławy tak naprawdę, czołówka światowa, więc tutaj my po roku tre, treningów i zawodów ciężko będzie do nich dobić. No ale cały czas próbujemy, cały czas do przodu. Zawody, treningi, gdzie tylko się da, to kręcimy kółeczka, więc myślę, że jakiś postęp będzie widoczny.
Skąd się pojawił pomysł na Ice Speedway w twoim wykonaniu? To ktoś namówił, sam pomyślałeś, że warto by spróbować jazdy po tym śliskim owalu? Jak to się zaczęło w twoim przypadku?
Generalnie we mnie jest dużo energii, taka, taka elan vital, jak mawiał filozof Spencer. Yy, Nie, nuda była zimą, no więc coś trzeba było z sobą zrobić. Po co siedzieć po knajpach, lepiej wykorzystać dobrą energię.
Ale po knajpach też można siedzieć.
Pewnie, że można, no. Z tym, że jak się jeździ, to nie można. Natomiast tak, trzeba spożytkować siły witalne, jak się ma, to, to na tor i ja myślę, że, że dużo mi to przynosi jakiegoś tam pożytku i, i rozwoju, jak i wewnętrznego, psychicznego, tak i, tak i fizycznego.
Wiadomo, że Ice Speedway jest bardzo drogi w porównaniu z klasycznym żużlem. Tutaj, jak Paweł Ruszkiewicz nam powiedział przed chwileczką, sam pewne części motocykla potrafią kosztować wartość dobrego, bardzo dobrego samochodu. Powiedz mi, jak w twoim przypadku jest sprawa sponsorów, bo wiadomo, że ta, ta zabawa jest kosztowna. Jak radzisz sobie z zakupem motocykli, części do nich, jak to wszystko u ciebie wygląda?
Ja sponsorem głównym jestem sam dla siebie. Prowadzę firmę transportową i tak naprawdę większość środków wygenerowanych z zysków mojej firmy idzie na moje hobby, więc żyję się raz i, i sam sobie kupiłem motocykl, kupuję sam osprzęt. Pomoc sponsorów jest, ale to jest taka pomoc sponsorów, można by rzec, nikłym udziałem procentowym w stosunku do pieniędzy, które sam wydaję. Więc jak chcę się dobrze bawić, no to muszę wydawać pieniądze, no normalne. Także tutaj sam dla siebie, generalnie rzecz biorąc, wydaję pieniążki.
Faworyt na dziś?
No, dominator Nikola Krasnikow, więc tutaj nie ma, nie ma dwóch zdań. Na dziś, na jutro i myślę na całe Grand Prix. Dopóki ten chłopak jeździ, myślę, że, że ciężko będzie komukolwiek, żeby dobić ewentualnie któremuś z Rosjan, ale tylko i wyłącznie Krasni.
Niesamowita sprawa, bo w zeszłym roku osiem Grand Prix, które było osiem Grand Prix, wygrał on. Powiedz mi, czy widzisz, bo teraz jedno pytanko z normalnego żużla, letniego można powiedzieć, czy widzisz takiego rajdera, który by w normalnym cyklu Grand Prix wygrał tyle zawodów i praktycznie wszystkie właściwie, tak na dobrą sprawę? Jest taki ktoś, czy nie?
No, kiedyś to był Tony Rickardsson, który, który no, notorycznie stawał na, na podium, ale taki, takiej dominacji yy, klasy zawodnika no, ciężko gdziekolwiek szukać. No, to on jest, on jest najlepszy na lodzie, robi to od ósmego, dziewiątego roku życia, więc trudno tutaj, żeby, żeby ktoś z jego kunsztem, że tak powiem, próbował rywalizować. To jest bezwzględny mistrz świata i tutaj jest zaszczytem, że się w ogóle staje Pod taśmą z takim zawodnikiem i teraz go trzeba tylko podpatrywać. Mamy dobry kontakt, bo Marat, mechanik od Krasnikowa, bardzo nam pomaga, dużo podpowiada. Zaoferowali się, że sprzedadzą nam motocykl po zakończeniu tego sezonu. Krasni sam robi też koła i też mówił, że jeżeli będziemy tylko chcieli, to jest w stanie zrobić dla nas osobne komplety i on daje sto procent gwarancji, że to będzie działało, więc on sam Krasni powiedział dzisiaj, że jest w jego interesie, żeby Polacy zaczęli coraz to lepiej jeździć i jak widać, rosyjscy zawodnicy z Krasnikowem na czele robią wszystko, żeby polscy zawodnicy jeździli coraz to lepiej. Nam pozostaje tylko się uczyć od nich i, i trzymać gaz.
Dzięki, Michael.
Dziękuję.
Paweł Strugała dzisiaj przygotowany do zawodów najlepiej jak potrafił. Paweł, stawka silna, dobrzy zawodnicy. Ty prezentujesz się na tym lodowym torze nieźle podobno. Jakie nadzieje na dzisiejsze zawody?
Co mogę wiele powiedzieć, w ogóle tego toru nie znam, w ogóle nawet na próbach nie byłem, nie startowałem, ani żadnego treningu tutaj nie miałem, także ciężko powiedzieć. Pojadę najlepiej jak mogę, zawodnicy są bardzo trudni, także startują, startuję naprawdę z najsilniejszą grupą. Tak wylasowali mnie, jestem początkowym zawodnikiem, który pierwszy raz w ogóle w, tą, w ten zimę startuje. Zobaczymy jak będzie, no, sam z siebie wszystko.
Nie jesteś w Polsce znanym zawodnikiem. Powiedz kilka słów dla fanów, których na pewno już masz, coś o sobie. Skąd pomysł na lodowe ściganie w ogóle? Jak trafiłeś na taki motocykl? No i jaki pomysł na dalszą część tego sezonu?
Idea się wzięła przez mojego przyjaciela Arka Kuckiego, poprzez Kuki wcześniej jeździł, to był jedyny Polak, który jeździł wcześniej przed ośmioma latami w Ice Speedwayu. Teraz właśnie on, on zrodził tą nadzieję, żebym ja mógł startować. Widział mnie na motocrossie i mówił: ty Paweł, musisz spróbować w Ice Speedwayu pojeździć. Pierwszy raz byłem przed półtora miesiącem w Finlandii na pierwszym treningu. Poszło mi naprawdę znakomicie, dwa dni miałem, żeby wypróbować ten motocykl, żeby zobaczyć, czy mi naprawdę mi pójdzie. Jestem zadowolony. No cóż więcej mogę powiedzieć, no.
Powiedz mi, jaki, powiedz mi jak, jak Paweł, pierwsze wrażenie, kiedy siadłeś na taki motor z kolcami, na lód się wyjeżdża i to, co, co czuje człowiek, który nigdy nie siedział na takim motorze?
Uczucie jest naprawdę niesamowite, jest taka adrenalina i w ogóle <laughs> jest strach, strach. Ten strach jest taki wielki, że po prostu albo trzeba go przełamać, jak niektórzy go nie przełamią, po prostu no nie każdy potrafi jeździć akurat w Ice Speedway, bo to jest coś naprawdę specjalnego, coś ek- bardzo ekstremalnego.
Jakie plany na dalszą część sezonu? Sanok to jest plan najbliższy. Co dalej?
Ehm, Sanok traktuję to jako trening teraz, poprzez e, przygotowuję się do Finlandii na Assen, tam na starty. Ehm, No zobaczymy. Mam na razie jednego sponsora, Cookie Motors ze Szwajcarii, tam właśnie mieszkam i on mnie sponsoruje, który właśnie mi dał ten motocykl. Zobaczymy, jak dalej będzie. W bądź razie będziemy chcieli się bardzo przygotowywać z dużymi, z dużymi siłami na przyszły rok, żeby to wszystko było jeszcze lepiej jak w tym roku. Na razie super, jestem zadowolony. Wszyscy są zresztą powiedzieli mi, że bardzo dobrze, jak na pierwszy raz super. Zobaczymy, co dalej. Jak, jeżeli sponsorów znajdę, będę na pewno więcej e, jeździł, trenował i będę chciał być e, dobrym.
Trzymamy kciuki, dzięki Paweł.
Dziękuję bardzo.
A więc Paweł Strugała z nadziejami, a przed nami już pierwszy wyścig. I już od razu reprezentant Polski Grzegorz Knap na polu pierwszym w kasku czerwonym, potem Henry Malinen, pole numer dwa kask niebieski, pole trzecie Heinz Goldi w kasku koloru białego i Mirosław Daniszewski w kasku żółtym. Heinz Goldi stracił w jednym z wyścigów nogę, nie ma, nie ma nogi praktycznie od kolana w dół, jeździ z taką atrapą, ale jakoś daje sobie radę. To jest uczestnik rajdu Dakar, wielu imprez motocyklowych, ale widać, że nawet te kalectwo widoczne nie przeszkadza w jeździe. Adam, ty jutro w Opolu jeździsz na lodzie, a troszeczkę innym wydaniu, bardziej zabawa to będzie. No i pytałem cię, czy byś usiadł na taki motor, bo szczerze mówiąc, kiedy ja oglądam to, to jestem przerażony tymi kolcami przede wszystkim. Nie wiem, co by się stało, gdyby przejechano po mnie czymś takim.
No powiem tak, na pewno te kolce są dużo, dużo e, większe niż e, na tej zabawie, na której jutro będę brał udział, w tej zabawie, w której jutro będę, będę brał udział, to znaczy to są wkręty, a tutaj to są tak jakby takie prawdziwe gwoździe w tych oponach. Długości mniej więcej chyba dziesięć centymetrów, tak mi się wydaje, czy może nawet większe. Kiedyś siedziałem na takim motocyklu i wrażenie jest niesamowite. Siedzi się na nim tak jak na młodym byczku, powiem szczerze, trzyma się go za rogi. <laughs> Tam przede wszystkim decyduje odwaga i siła w, w rękach także, bo tutaj zawodnik y, po prostu otwiera gaz, ten motocykl idzie tak tyle, ile gazu otworzy, tak z obrotami po prostu na tym torze się rozpędza.
No właśnie, jest, jest Mirek Daniszewski, już jakieś problemy z motocyklem, ale już chyba wszystko w porządku.
Także
Daniszewski i Knap to reprezentanci Polski na wewnętrznym, najbardziej zewnętrznym polu startowym, jeszcze wbicie kolców, ten lód, no i bieg otwarcia za chwileczkę przed nami. Już zielone światło zapalone, taśma w górze. Najszybciej dobrze Knap, ale tam problemy Knapa na wejściu w ten wiraż, no i upada Grzegorz Knap.
ua.
Upada Grzegorz Knap.
Będziemy mieli, myślę, powtórkę tego. No szkoda, bo już w pierwszym biegu faworyt Polaków, bo niewątpliwie tutaj przy całym szacunku dla Mirka Daniszewskiego i Pawła Strugały jest faworytem tutaj do dobrego ścigania. No i Grzegorz już w bandzie, ta banda z takich bali zrobiona i tutaj, proszę Państwa, jest taki przepis troszkę inny, inny niż w żużlu, kiedy zawodnik uszkodzi bandę, nawet kiedy nie upadnie i utrzymuje się na motocyklu dalej, to bieg zostaje przerwany. Na normalnym Adam żużlu można praktycznie po bandzie pojechać niczym w beczce śmierci i się nic nie dzieje, pod warunkiem, że tych dmuchawców się nie uszkodzi.
Tak, no kiedyś tak było, po prostu nie było dmuchawców, można było przejechać, a tutaj mi się wydaje, że bezpieczeństwo jest dużo, dużo większe. Te, jednak te bale to stosowane są w Ice Speedwayu już od dawien dawna i kiedyś była słoma, teraz ekstra owinięte folią widzę, jest to naprawdę bezpieczne. Gdyby to były twarde bandy, to czarno widzę ten wypadek tutaj, teraz kanapa w tym momencie. Jeden z gorszych upadków, przelecieć przez koło zawodnika, to samo dzieje się także w Speedwayu naszym klasycznym przy, przy upadek przez koło. Bardzo poważne konsekwencje takiego upadku dzieją się, jeżeli jest twarda banda.
Przeważnie tego, przeważnie takie upadki kończą się uszkodzeniem obojczyka.
Przeważnie może czasami nawet i, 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 i groźniejsze kontuzje przez ten upadek można, można właśnie się nabawić, bo tutaj jeżeli mówimy o speedwayu popularnym, w koło przekręca, jeżeli zawodnik wchodzi pod y, zawodnika, który jest przed nim, przelatuje przez koło, to tylne koło później wchodzi na obroty pełne i motocykl napędza się i wtedy on jeszcze dodatkowo dostaje takiego kopa.
A to już bez Grzegorza Knapa na prowadzeniu.
Tak.
Problemy tam miał z biegiem, bo tutaj, proszę Państwa, dla tych z Państwa, którzy pierwszy raz oglądają żużel na lodzie, motocykl do klasycznego żużla nie ma biegów, a tutaj trzeba tą dwójeczkę wrzucić. No i widzieli Państwo, jakie problemy miał Henry Malinen, który w tej chwili prowadzi. Drugi Heinz Goldi, trzeci Mirosław Daniszewski jak na razie. Na razie nie ma walki w tym biegu i chyba już nie będzie. Goldi jest drugi, pierwszy Malinen, trzeci Daniszewski. Na Grzegorz Knap odpoczywa sobie w parku maszyn. Szkoda na tego pierwszego biegu Grzegorza, bo kiedy w pierwszym biegu jeszcze wykluczony lub ma się upadek, to troszeczkę wybija chyba z rytmu.
Tak, tak, tym bardziej, że początek zawodów, mi się wydaje, że sędzia powinien powtórzyć te zawody w czteroosobowym składzie. Znaczy ten bieg, nie zawody. I to by było najlepsze rozwiązanie.
No ale błąd Grześka ewidentny.
No był, był, ale tutaj Tutaj bym to powtórzył mimo wszystko.
Adam Pawliczek by powtórzył, a więc myślę, że Adam powinieneś tutaj na arbitra kandydować wyścigów na lodzie. Wtedy Polacy by się chyba mieli lepiej.
Nie, ja dziękuję, ja dziękuję za lód, powiem szczerze, może bym kiedyś spróbował jazdy, ale u nas, żeby w ten speedway po prostu urósł siłę, to trzeba byłoby przygotować jakieś warunki tym zawodnikom, którzy wybiorą polskim, żeby mogli trenować, bo według mnie to za mało możliwości startowych naszych reprezentantów.
Haha. Henry Malinen trzy punkty, dwa punkty Heinz Goldie trzeci, Mirek Daniszewski czwarty, Grzegorz Knap wykluczony za spowodowanie przerwania wyścigu. No i pierwsze punkty rozdane w tym, w tej imprezie. Zobaczymy, jak pojadą Rosjanie, bo już Shishegow w kolejnym biegu patrzy do programu, a więc pierwszy z reprezentantów Rosji. Tutaj Paweł Ruszkiewicz obiecywał, kiedy w dwa tysiące siódmym roku był pierwszy turniej Ice Racing Sanok Cup, mówił Ruszkiewicz o tym, że no, zorganizowany troszeczkę na dziko i tak impreza się udała. No ale teraz z każdym rokiem jest coraz lepiej. Tu jeszcze mieli Państwo okazję widzieć problemy Malinena. Raz jeszcze z innej kamery, no i tutaj dwójeczka, a tu nie wchodzi nic. Ciekawe, co by Adam było, gdyby w normalnym żużlu były biegi.
No to jest to, co mówię, oni tutaj jadą po obrotach i on musi wrzucić ten drugi bieg, żeby dostać szybkość. Na starcie ma mniejszy bieg, tak samo jak w motocyklu takim typowo szosowym, rusza się z mniejszego biegu, później daje się większy, żeby się rozpędzić, bo tutaj te tylne koło nie przekręca obrotów, ono idzie tyle, ile gazu, tyle zawodnik po prostu z taką szybkością jedzie.
No ale w mini żużlu też mamy biegi i tam też ci chłopcy yy, mają znowu w drugą stronę, bo tutaj wie, wiele mamy przypadków, zresztą mówi o tym Grzesiek Knap, że ma nawyki z klasycznego żużla, z drugiej strony takie nawyki mają chłopcy, którzy startują na mini żużlu, gdzie też są biegi, no i potem ciężko się od razu przestawić.
Tak, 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 no.
Andrzej Shishegow w kasku czerwonym, reprezentant Rosji, potem Juni Seppänen, Finlandia, na polu trzecim Ginter Bauer, reprezentant Niemiec i René Stellingwerf na polu numer cztery, reprezentant Holandii. Nie ma wielkiego zawodnika ulubieńca tutaj publiczności w Sanoku, Franki Zorna, ale pech chciał, że musi startować w zawodach Federacji Macierzystej. Dobrze Shishegow, który już z przodu idzie po krawężniku, tam bardzo blisko bandy w kasku żółtym Stellingwerf, który jest trzeci, Rosjanin już z przodu ze sporą przewagą, no a my czekamy tutaj, co pokaże Nikołaj Krasnikow, który pojedzie za chwilkę. Przypomnę, jedna z największych gwiazd żużla lodowego, pięciokrotny mistrz świata, ten chłopak ma dwadzieścia pięć lat, a w zeszłym roku było osiem turniejów Grand Prix, wszystkie wygrał Krasnikow, nie dając złudzeń rywalom żadnych.
Bez walki jak na razie w Sanoku. Rosjanin, potem Ginterbauer, Niemiec trzeci jest Stelligwert czwarty, Joni Seppänen. Finowie od pewnego czasu nie liczą się w walce o medale, nie liczą się w walce tutaj o trofea. Widzą Państwo, jaka przewaga poszczególnych zawodników, ale myślę, że walki w Sanoku się także doczekamy. Meta biegu numer dwa i za chwileczkę na Państwa ekranach będą wyniki. Tu jest niesamowicie ważny sprzęt, bo o ile Adam w klasycznym żużlu sprzęt jest ważny, ale może nie aż tak, no to tutaj posiadanie dobrego sprzętu, umiejętność dopasowania się do lodu, bo to jest też paradoksalnie bardzo ważne, dobre ciśnienie w oponach, no i przede wszystkim to jest niezwykle ważne zawieszenie. Decyduje o sukcesie. W normalnym, klasycznym żużlu jest wiele też czynników, ale sprzęt nie jest aż taki ważny.
Nie znam dokładnie właśnie tych tajników technicznych tutaj, ale tak jak w każdym sporcie motorowym sprzęt ma wielkie znaczenie, żeby jakiś wynik osiągnąć. Ale jak już mówiłem wcześniej, na pewno też, żeby tutaj przebić się przez tę czołówkę Rosjan i tych zawodników skandynawskich, to naprawdę trzeba byłoby naszym zawodnikom więcej możliwości startów po prostu stworzyć, aby mogli znaczyć w tym Ice Speedwayu i pokazać się z jak najlepszej strony.
No tak, tylko że Krasnikow startuje na lodzie od trzynastu lat, a nasz najlepszy lodowiec Grzesiek Knap od niecałych pięciu, więc to jest też na pewno różnica. Osobna sprawa to jest sprzęt. My oglądamy najciekawsze fragmenty biegu numer dwa. Przypomnę, Shishegow za trzy, Bauer za dwa, Stelligwert jeden i Seppänen zero. My zapraszamy na krótką przerwę, po której wracamy do Państwa, bo kolejne biegi przed nami, a w biegu numer trzy Nikołaj Krasnikow, którego Państwo zobaczą na ekranie swoich telewizorów.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.